Witam wszystkich czytelników mojego ulubionego czasopisma Polski Karawaning. Słuchajcie, fantastyczne wydarzenie, ponieważ w czerwcu, w czerwcowym numerze ukaże się dodatek, który nie będzie Was kosztował ani grosza więcej, pod tytułem ElCamperos Piosenki Drogi. Wspaniałe piosenki, które ja osobiście napisałem. Mam nadzieję, że je lubicie. Przynajmniej po tych wszystkich rzeczach, które się wydarzyły przez ostatni rok i po tych wszystkich wspaniałych komentarzach, które ślecie w moją stronę, wiem, że warto było to zrobić. Cieszę się, że wreszcie udało nam się to wszystko zebrać razem w jedną całość i będziecie mogli tego sobie po prostu słuchać. Wszystko to dzieje się dzięki firmie BioCamper, dzięki firmie Elcamp i oczywiście wydawnictwu Polski Karawaning. Cieszę się, że wreszcie to ujrzy światło dzienne i że na co dzień w samochodzie będziecie mogli sobie słuchać czegoś takiego na przykład. Komu w drogę mówiąc krótko temu czas, czas na zmiany, żeby wreszcie żyć. Żyć po drodze warto, nie warto stać, stać mnie na to, żeby być zawsze sobą. O ElCamperos drogę. Do zobaczenia i do usłyszenia już w czerwcu.
Cześć, nazywam się Marcin Małszewski, reprezentuję firmę Drewnolit Biotechnologie, która jest właścicielem marki BioCamper, czyli ekologiczne rozwiązania dla karawaningu.
Marcinie, opowiadaj. Co to jest?
Co to jest? Bardzo fajny produkt, <laughs> oczywiście będę go zachwalał, bo to jest to mój, <laughs> ale chodzi o to, że ekologiczne rozwiązania dla karawaningu, czyli rozwiązania takie, które nie uszkadzają czyszczonych powierzchni podczas procesów mycia wewnątrz przyczepy czy kampera. Chodzi o to, że nie zawierają żadnych silnych związków chemicznych, które uszkadzają powierzchnię. Czyli są zarówno bezpieczne dla nas, dla czyszczonych powierzchni i co za tym idzie, są oczywiście ekologiczne, czyli dbamy o naszą planetę. <laughs>
Okej, i kiedy startujesz? Bo to jest nowy produkt na rynku?
Tak, właśnie dzisiaj my zaczęliśmy oficjalną promocję marki. Od dzisiaj jest wszystko dostępne na sklepie internetowym magnusmikrobiologia.pl. Zapraszam do odwiedzenia.
I razem z Karolem będziemy promować.
I razem z Karolem, tak właśnie, od tego powinniśmy <laughs> zacząć, razem z Karolem promujemy tą markę.